Szanowni Państwo, witamy serdecznie na spotkaniu z panią Anną Balcerzak, autorką książki Potrawy stare i współczesne na każdą okazję. Witamy panią Annę serdecznie.
Dziękuję bardzo za nakreślenie mojej przestrzeni życia, a mo-, ja jeszcze może do tego dodam, że urodziłam się w Borowym Młynie. Od, kiedy miałam dwadzieścia trzy lata, przeprowadziłam się do Agronomówki, do Brzeźna Szlacheckiego i po dziś dzień tam mieszkam. Pierwsza moja praca była w szkole podstawowej jako sekretarka w Borowym Młynie. Potem pracowałam jako w służbie rolnej, ale rolnik ze mnie nie był dobry. W każdym razie ja to robiłam dlatego, że ja to musiałam robić i byłam na tym stanowisku. Ale kiedy ukończyłam pomaturalną szkołę gospodarstwa domowego i otrzymałam tytuł instruktora do spraw gospodarstwa domowego, wtedy zatrudniono mnie jako instruktorkę w urzędzie gminy. W ten czas zajmowałam się kobietami na wsiach koła gospodyń wiejskich. Prowadziłam w latach osiemdziesiątych kursy gotowania i pieczenia. Zawsze w domu, y, oprócz mojego wykształcenia, inspirowała mnie kuchnia. Y, te dobre smaki, mogę powiedzieć, wyniosłam z domu rodzinnego, bo moja mama, y, zawsze dobrze gotowała. Y, tam nigdy nie brakowało ani dziczyzny, ani ryb. Także zawsze lubiłam dobrze zjeść. I to też mnie inspirowało, żeby coraz więcej robić, tworzyć, y, kuchnię kaszubską, połączyć z kuchnią ogólnoeuropejską, ogólnopolską. Także to tak się zaczęło niewinnie, później zaczęłam chodzić po weselach, przyjęciach, różne usługi robiłam, bo wychowywałam dzieci, nie mogłam zawodowo pracować. Zawsze sobie tam parę groszy dorobiłam. No i w końcu, kiedy miałam czterdzieści pięć lat, dostałam promoc-, dostałam propozycję pracy w Niemczech na trzy miesiące. Ale z trzech miesięcy zrobiło to się dziesięć lat. No i oczywiście po tych dziesięciu latach Musiałam skończyć, ponieważ zachorowałam na nowotwora jednego, nowotwora piersi, później na nowotwora jelita grubego, później yy, potem miałam jeszcze stomię. I kiedy po tej ostatniej operacji, kiedy zlikwidowano mnie stomię dopiero po trzech latach, bo, on, bo ten nowotwór był na węzłach chłonnych, szybko dochodziłam do zdrowia i właśnie taki, mówię, miałam te, tutaj mogę powiedzieć tak prawdziwie, bo w Chojnicach nie przyznałam się do tego, ale to nigdy nie myślałam o tym, żeby pisać książkę, ponieważ w domu mąż wszystko wykonywał, wszystko robił, pisał, cokolwiek było do pisania, a ja zawsze gotowałam. Ja byłam w kuchni, ja byłam na usługach, moja to była kuchnia i, i, i poza tym y, y, inne rzeczy raczej, no i sprzątanie oczywiście, to co do kobiety należy, ale jeżeli chodzi o pisanie, to nigdy nie pisałam. I faktycznie w Borowym Młynie szłam do tego kościoła i weszłam do kościoła, a w kościele ludzie trzymali paski takie czarne w ręce, a ja mówię, co wy trzymacie? Oni mówią, to są losy. Ja mówię, jakie losy? W kościele losy? Ja, oni mówią, tak, mówię, a teraz będzie o nagrodę główną losowanie. Ja mówię, ja w życiu jeszcze nic nie wygrałam i chciałabym naprawdę coś wygrać. Też. A oni, a w tym słyszę głos do mnie, mówi, ty? Mówi, ty napisz książkę kucharską. I ja się wtedy zbudziłam i pomyślałam, no teraz dochodzę już do zdrowia, bo to było dokładnie dwa tygodnie po ostatniej operacji. Już można powiedzieć, tego dziecka, którego miałam, tą ilostomię, już nie mam. Może rzeczywiście bym tą książkę napisała. No i od razu w, w nocy sobie pomyślałam, jak ja bym pisała tą książkę, to musi być taka książka, jeżeli czytelnik weźmie ją do ręki, czy to dziecko, już oczywiście dwanaście czternaście lat, czy, czy starsze, laik, który w ogóle nie ma pojęcia o, o, o kuchni, o gotowaniu, o pieczeniu, czy kucharz, kucharka wykwalifikowana, żeby w tej książce znalazła wszystko. Żeby nie tak, jak ostatnio się e, ukazują książki, że albo surówki, jakieś sałatki, e, ciasta, słodkości, jakieś dwa rodzaje jakiegoś mięsa i to jest i tego. No jakbym ja tak chciała pisać, to tych książek by było, tak jak ja działów napisałam dwanaście, to by było ich dwanaście. Ale mówię to, ja mówię, musi być jed-, w jednej książce musi znaleźć wszystko. Czyli musi znaleźć i ten dział kaszubski, który mi jest bardzo bliski, I, i, i te wszystkie inne działy, które y, ja się uczyłam przez moje trzydzieści pięć lat. Żeby wszystko było, że jak ja chcę na Wielkanoc, na Boże Narodzenie, na urodziny dziecka, y, czy na wesele, na przyjęcia, na jakąkolwiek uroczystość, z tej książki musi zrobić wszystko. Format tej książki dlatego zrobiłam, bo żeby, jeżeli my robimy y, y, cokolwiek, żeby dużo naczyń nie było na stole. Żeby była ta książka, miska, oczywiście dwie szklanki i produkty. I to jest to wszystko. Że nie ma na deko, na szklanki. To jest najprościej, bo nie rozumiem, jeżeli ktoś na przykład mówi dwanaście i pół deka, piętnaście deko, dwadzieścia deko. Musi mieć dokładną wagę, żeby to odważyć. Ja na szklanki, czy to jedno, dwa deka jest więcej, czy mniej, Państwo później będą mogli spróbować mojego ciasta upieczonego i zobaczą, że wszystko to się udaje. I te przepisy zawarte w tej książce, to są wszystko przepisy, które ja robiłam, jak już wspomniałam, trzydzieści pięć lat. Oprócz tych przepisów, tu są porady, porady przy chlebie, porady przy rybach, bo jeżeli się w domu rybę robi, to tak jak zawsze mówię, no jak to goście przyjdą, ach ryby nie, bo ja śmierdzę, cały dom śmierdzi, kuchnia śmierdzi, wszystko śmierdzi za rybą. No trzeba ją tak, tą rybę przygotować, żeby tego smrodu, za przeproszeniem, w kuchni nie było.
Proszę powiedzieć, co to jest tutaj jest zawarty przepis alkoholik.
No alkoholik, no to jest taki, że, że my do tego dodajemy dużo alkoholu, można powiedzieć. To jest no, ciasto. Ja na przykład nie mam tu dzisiaj alkoholika, ponieważ wiem, że niektórzy może samochodami przyjechali, czy tego, żeby po prostu nie było tego alkoholu. Ale muszę powiedzieć, że troszeczkę jest. Jeżeli chodzi tutaj o ciasto, to jest tak, cappuccino, no oczywiście z galaretką, ze śmietaną, drożdżówka, sernik, jabłecznik. Sernik tutaj, który jest zrobiony, to jest na śmietanie. Tu jest cytrynka w tym, a tu mam cytrynowca. Cytrynowiec to jest ciasto biszkoptowe, krem cytrynowy, który tu się znajduje. Biszkopt, krem cytrynowy, na to ananasy, u góry śmietaną zalane i herbatniki nasączone amaretto i zalane czekoladą. Takie ciasto też tutaj jest, ale tego nie mam w książce. Tworzę nowe, <laughs> tworzę nowe przepisy.
To w drugim tomie będzie.
Mam na przykład też szpinakowy placek, buraczkowy, dyniowy, kabaczkowy, Te już na ostatnim kursie, który prowadziłam w jesieni na terenie gminy Lipnica, bo tam właśnie trzynaście kursów ostatnio przeprowadziłam przez dwa la-, ostatnie dwa lata. Kobiety były bardzo zadowolone. No oprócz tego jeszcze pokazy na żywo, jak to mówią, live cooking w Konarzynach, w Tuchomiu były. Przewodniczącą komisji byłam oceniania potraw rybnych w Dzydzach. Doradzam restauracji jednej w Chojnicach, Bazylii. W każdym bądź razie, jeżeli oni się do tego dostosują, co tam ma być, no to wtedy tego. Mówię, mają sobie to wszystko rozważyć, mają wyrzucić chemię. I wtedy ja mówię, jeżeli to jest bazylia, idealnie pasuje, ale w bazylii nie może być chemii. Muszą wyrzucić ten kucharek, czy oni tam mają coś tam, w każdym bądź razie to muszą zlikwidować i wtedy im jeszcze pomogę w tym, żeby, bo jeżeli chodzi o restaurację, wiem, jak dziesięć lat pracowałam na trzonie kuchennym, wiem, czym to się je i, i, i wiem, jak powinna ta restauracja, to jest nie jest szał garnkami rzucać na koszty, y, y, restaurację y, naciągać. Po prostu trzeba takie potrawy robić.
Czyli, przepraszam, nie jest pani Magdą Gessler na gotowanie.
Nie jestem, ale jestem trochę inną. <laughs> Taką, że ja mogę doradzić i do, jeżeli ktoś do mnie się zwróci, bo wiem, na czym to polega. Jeżeli klient przychodzi na jedzenie, to musi być to estetyczne, smaczne i musi się najeść. I nie może być stare.
A ile razy mogę odgrzewać zupę?
W każdym bądź razie, jeżeli chodzi o odgrzewanie, to tylko jeden raz. O, długo um, odgrzewana zupa wzdęcia powoduje. Jest niezdrowa, jest niestrawna. Dlatego jeżeli gotujemy już zupę na dwa czy trzy dni, czy ktoś zamraża, to po prostu tak, gotujemy tą zupę i na drugi dzień czy wieczorem odlewamy od tej zupy, w drugim garnku grzejemy. Nigdy nie podgrzewamy w tego garnka, w którym my gotujemy.
Tu jest przepis na bigos kaszubski. Czy to jest taki, taki bigos, że tak powiem, na winie, czyli wszystko, co nam się nawinie, tam wrzucamy?
Bigos kaszubski, bo bigos taki normalny to jest ogólnopolski, a bigos kaszubski i frytki kaszubskie to są moje dwie stuprocentowe wykonane potrawy. Jeżeli, bo ja pomyślałam sobie o ludziach młodych. Oni nie lubią tłustego i zresztą wiemy, że tłuszcz jest też szkodliwy dla zdrowia, przede wszystkim jeżeli chodzi o wieprzowinę. I ja postanowiłam sobie, że połączę Albo świeżą, albo kiszoną kapustę. Na przykład ja wolę z, z kiszoną kapustą, ale też równie świeża my, może być. Połączona z pieczarkami, piersi z kurczaka, marchewką, cebulką. I to się wszystko osobno robi. Jest tutaj przepis i to jest naprawdę super. I to i, i trochę przecieru pomidorowego, ale tylko do smaku. Nie, że to jest wszystko przecierem, jest czerwone. Tu jest wszystko napisane, ile, co, czego. I oprócz tego no frytki kaszubskie, bo jak sobie pomyślałam, frytki ogólnoświatowe, mamy te frytki, ale Kaszubi muszą mieć swoje frytki. Żeby nasze pokolenie coś przekazało następnym pokoleniom, że nasze pokolenie też po sobie jakąś spuściznę zostawiło.
Kupuję chleb.
No chleb. Chleb ja kupuję przeważnie w mieście i to mogę powiedzieć, albo w, tutaj bardzo często jadę sobie do miastka i kupuję chleb żytni albo razowy na zakwasie. Bardzo lubię.
A sama pani nie robi? Robi pani.
Sama też robię, ale nie zawsze, bo jesteśmy dwoje. Jak ja chleb upiekę, no to ile dni ja go mogę jeść? Ja w każdym bądź razie jem cały tydzień. Jeżeli chodzi o ten tu chleb, to jest specjalnie z pieca upieczony. E, taka, w tej dziedzinie się specjalizuje firma Budzińscy. Oni robią na przykład piec chlebowy łączony z piecem do suszenia i z grillem. Albo na przykład kominki, piece kaflowe. I to jest firma z dziada pradziada. I oni naprawdę robią dokładnie i bardzo y, mogę ich polecić. I moja książka jest też, no nie wiem jak to powiedzieć, zawsze chciałam jeszcze więcej mieć pieniędzy na cele charytatywne. Żeby mogła jeszcze to, co daję, żeby mogła dawać więcej. I moje marzenia się spełniły. Mogę teraz dawać więcej. Czyli i do kościoła, i ludziom paczki, czy do ośrodków takich, na przykład noclegowni nie dawałam tu, ale do Bytowa dałam, do ocieplarni tam kupiłam, no do Caritasu pieniądze. W każdym bądź razie bardzo się z tego cieszę. Ja tej książki nie napisałam po to, żeby sobie luksusowy samochód kupić, bo nawet by to za to nie dało, ale zawsze jest coś i zawsze mogę coś dać. Kiedy widzę, że tam jest potrzeba, matka z dwoje, trójga dzieci, yy, yy, źle sytuowana, czy tego, to wiem, że trzeba jej pomagać. I, i, i nie dość, że pieniądze, ale też i dużo robię różnych przetworów, także i przetwory doradzam, yy, No, w tym, co mogę, to pomagam.
Słuchajcie Państwo, za to, co Pani teraz powiedziała, za to, co robi, to się brawa należą. A ja mam jeszcze takie jedno pytanie, bo czegoś mi tu w tej książce Pani brakuje. Nie chcę obrażać Kaszubów, ale wydaje mi się, że Kaszubi, tak jak i inne nacje, inne grupy etniczne, inne narodowości, za kołnierz nie wylewają. Nie pokusiła się Pani o to, żeby jakieś nalewki tu przedstawić?
Nalewki. Ale nie jestem w tej dziedzinie, nie jestem e, żadnym e, kones-, e, po prostu ani koneserem, nie, w domu nie robię, najwyżej e, wiśnie e, tam zalane wódką e, czy śliwki, oprócz tego ja nic nie robię. Ale tu jeden przepis jest.
Tak.
Jest jeden przepis właśnie, ten alkohol jest potrzebny, nie wiem pod, pod jakim, ale chyba przy końcu, przy zaprawach, e, e, który jest nam, bo jest bardzo rzadko można kupić likier brzoskwiniowy. I ja, i tu jest w tym likier brzoskwiniowy jest, e, e, można sobie samemu zrobić, bo jeżeli ktoś chce robić na przykład sos curry, to do tego musi być likier brzoskwiniowy. Albo na przykład jeżeli zupę serową, o zupie serowej mówimy, no to tak, troszeczkę mięsa ktoś tam włoży, pieczorek nakładzie i tego, i mówi, że to, i sera włoży i to jest zupa serowa. Absolutnie nie. Tu jest oryginalna zupa serowa. Jak to powinno wyglądać, ta zupa serowa? A nie tam z jakimiś pieczarkami, to jest zupa pieczarkowa. Jeżeli ja mam gęsto pełno pieczarek, no czyli świadczy to, że, że, że to jest pieczarkowa, a nie serowa. I są białe wina do tego dodawane oczywiście, zupy serowej, białe wino i wiele innych, które się robią na winie. Rzeczy, które ja w Niemczech robiłam, bo tam też wesela były, różne uroczystości były, także to się... A tam jest tak samo, na drugie danie zrazy były kotlet z kurczaka, czy kotlet schabowy, pieczeń jakaś, dużo pieczeń wołowa była, czy z jelenia w okresie zimowym, zające oczywiście, takie rzeczy to były robione.
Proszę powiedzieć, na kaszubskim, typowym kaszubskim, skromnym na dwieście dwadzieścia osób weselu, ile trzeba upiec blach ciasta?
No zależy, jeżeli ja mam takie sześćdziesiąt na pięćdziesiąt, na ile pan mówi, na dwieście pięćdziesiąt?
dwieście dwadzieścia, skromne.
dwieście dwadzieścia, to dwadzieścia pięć blach, czyli małych czterdzieści blach. dwadzieścia pięć moich blach, takie jak ja piekę. sześćdziesiąt na pięćdziesiąt.
Magda Gessler Często w tych swoich programach czyni takie uwagi restauratorom, że używają do swoich potraw mrożonek, a tymczasem przychodzi zima i jesteśmy skazani na warzywa mrożone. Ale co z tymi warzywami potem robić? Trzeba je włożyć do wody i niech się odmrożą, czy jakoś inaczej je potraktować?
Jeżeli chodzi o warzywa, to ja w tej książce mam, polecam mrożonki. Dlaczego? Bo te mrożonki są z okresu letniego. To są warzywa okresu letniego. I tam, kiedy jest słońce, kiedy, kiedy nie ma tych, tej chemii tyle, a w okresie zimowym przecież jest wszystko pędzone. I tam jest naprawdę dużo chemii w okresie zimowym. I dlatego polecam mrożonki.
A powiedzmy jeszcze, wytłumaczmy mm, widzom, którzy nie pochodzą z Kaszub i nie znają przepisów kaszubskich, zupa z brzadem albo brzadowa zupa. O co chodzi?
No myślę, że, że to tu też znają w miastku. Brzadowa, no to są suszone owoce. Y, y, tak. Y, kładzie to, co kto ma. No i do tego kompot ze słoika z wiśni. Najlepsze są wiśnie, bo to jest, one są y, troszeczkę kwaśne, one nadają ten smak. No i w wodzie ugotowane, leciutko kiślem zaciągnięte albo mączką ziemniaczaną i to jest ta cała filozofia. I do tego ziemniaki puree z jajkami. To jest potrawa, którą na Kaszubach jedzą.
A mówiła Pani, że w domu rodziców nie przelewało się, a takie najprostsze przepisy, jakie były wtedy? Co jedliście jako dzieci?
W dom, w domu było zawsze dobre jedzenie, bo tak, ojciec był też myśliwym, była dziczyzna. Nad jeziorem mieszkaliśmy pięć metrów od jeziora, także ryb było potąd, że były i ryby, i, i, i wołowina była, i świńskie, i drób był, i takie prawdziwe kurczaki chodzące, kogutki brązowe, które były upieczone i zawsze była na obiad, pamiętam, albo ta szmorowana kapusta, albo na gęsto marchew, do tego upieczone kurczaczki własnej chowu, czy, czy, czy kaczka, w zależności w którym czasie. Nie? Także naprawdę wszystko było smaczne.
Trzeba też powiedzieć, że u Pani w Brzeźnie Szlacheckim, w Pani domu był organizowany, było organizowane kiedyś darcie pierza. Gdybyśmy zechcieli przybliżyć ten dawny obyczaj, bo pewnie już teraz on zanika.
No darcie pierza to zawsze się robiło w okresie zimowym i to była największa atrakcja, jaka mogła być na Kaszubach. To się robiło w okresie zimowym, w karnawale przeważnie.
Sąsiedzi schodzili się do jednego miejsca i te bukaczki, gęsi mieli, każdy przeważnie miał i skubanie tych piór było, czyli ten, ten piornek, jak to mówią, był wyrzucany i, i zawsze dokładano do tego puchu, żeby ona zawsze nie była w jednym, w jedną, można powiedzieć, razem, nie, żeby była zawsze jak żywa, tak. A jak sam puch, to, to, to nigdy nie było tak. No i, i ja kiedyś sobie pomyślałam, że ja tych piór nie potrzebuję, ale ja zrobię to u siebie w domu, że będziemy pióra skubać. I zaprosiłam oczywiście pana Rewalskiego i, i
A możemy wszyscy czujemy się zaproszeni.
tak. Nie, że byłam. Byłam i, i myśmy sąsiadów mieli zaproszone, rodzina była i wtedy tam były takie potrawy jak ciszka kaszubska była.
O właśnie.
E, były, tak, tak było i u góry był tak, że na parterze było, e, było jedzenie, szwedzki stół, a w piwnicy, żeby to się wszędzie nie rozniosło, bo cały dom był w piórach, na dole organista grał, to znaczy mój kuzyn na akordeonie, myśmy śpiewali, bawili się, darli pierza, a kiedyś jeszcze tam, gdzie był kawaler, to jeszcze te sienniki jak były, albo słoma była, to kładano pod spód te, te resztki kładzono, żeby to po prostu kuło.
Ryby pod różną postacią.
I tak nieraz jak byłam panną, w taki sposób myśmy to robili. Także
Tak, to było, to było niezapomniane darcie pierza, bo pamiętam, że wtedy musiałem następnego dnia wziąć wolne. Ale rzeczywiście było super. Proszę Państwa, bo troszeczkę czas już nas goni.
no, myślę.
Czy są do Pani pytania? Bardzo prosimy. Pytania, może chcecie się wypowiedzieć?
Ja mam, ja mam pytanie, na, naprawdę mam pytanie.
Heniu Telesiński, bardzo proszę.
Czy pani ma też pole?
Pole?
Jo, koło domu.
No, ja mam dwadzieścia...
Rolnik.
Rolnikiem nie jestem. Pola mam dwadzieścia metrów tylko.
O co mnie idzie?
Tak.
Jak mój kobita będzie mieć parzyć to wszystko, to ja będę brzeg miał już większy jak mój. A później muszę to zgubić.
Tak.
Tu by zapytał, czy by własne pole, żeby mógł to odrobić.
Ale na to jest porada. Ja mogę panu przysłać, jeżeli pan mi da maila, przyślę panu tygodniową dietę oczyszczającą.
Jo? Ja.
I w tym czasie pan schudnie trzy kilogramy.
O! Przez tydzień?
To jest dieta taka, że każdy jeden może ją, to jest nie, nie w głodzie, tylko po prostu może jeść to, co, to, co można jeść i, i nie, nie potrzeba być głodnym.
Dobra.
Niech pani idzie na tą talerz.
Ja tam.
Pani może.
Jedną.